Jak każdy wędkarz łowiący na federa, zawsze nad wodę zabieram szeroką gamę przynęt i zanęt, ponieważ nigdy nie wiem, co tak naprawdę danego dnia będzie pasowało rybom. Stąd takim idealnym rozwiązaniem e, dla nas jest posiadanie e, takiego pojemnika, e, do którego mieści się sześć mniejszych pojemniczków i możemy do nich powsypywać e, różnego rodzaju mieszanki. Jest to idealne rozwiązanie, ponieważ nie musimy trzymać e, każdej z mieszanek oddzielnie. Dodatkowo jest to produkt wodoodporny, czyli w taką pogodę jak akurat mamy dzisiaj, nie mamy obaw o to, że nasza zanęta zostanie przemoczona czy też zmoczona. Dodatkowo woda nie dostanie się do robaków, tak? Jeżeli posiadamy żywą pinkę czy też żywe, żywe białe, nawet kilka kropel wody może spowodować, że zaczną nam uciekać, co jest oczywiście niepożądanym efektem. Kolejną z takich, można powiedzieć, dla mnie największych zalet jest to, że jeżeli startuję w zawodach i po okazaniu sędziom już poszczególnych zanęt, przynęt, limitów, jestem w stanie wszystko przesypać w jedno miejsce i bezpośrednio przenieść to na stanowisko w jednym miejscu.